Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich. Kolejne nagranie z transportowego raju. Ale weekend. Niedziela, 16 marca. Piękne okoliczności przyrody. Ale maszyny, powiem wam, kurczę, naprawdę ciekawe miasteczko z ciekawymi autami. No w tego to ktoś hajsu włożył i to grubo. W wymiarze, wiecie, ile coś takiego może kosztować? M6? Jak cenę zobaczyłem, to myślałem, że zero mi się pomyliło. No, gruba impreza. Tak, to jest 73 tysiące euro. Ja tyle za Dafa zapłaciłem. Ale maszyna jest piękna. Chevrolet też. Oj, super. Kurde. Fajnie, dzionek zleci, jak widać. Ciepło nie jest, ale słoneczko świeci. Nie tracę czasu, trzeba coś zobaczyć, bo teren jest naprawdę bardzo fajny, bardzo przyzwoity, więc nie ma siedzenia w kabinie, trzeba coś pozwiedzać, naładować baterię na kolejny tydzień pracy, bo nie wiadomo, jak z tym powrotem będzie. Na razie nie ma nic. Zobaczymy, co w poniedziałek się urodzi. A na razie do miasteczka zwiedzamy. <laughs> Kolejne fajne autka, choć ceny to mają... Ała. I to jest jakieś stuprocentowo odrestaurowany. No, ale być może tyle kosztują, nie wiem, nie orientuję się. Ale Mercedesy, Porszaki, <laughs> nawet ładzianka Niwa się trafiła. Jest jakaś cena? Nawet będzie cena chyba. Piękne Mercedesy, kurczę. Powiem tak, czymś takim to bym jeździł. I Łada 8,5 koło euro. No, mi się wydaje, że przesadzone trochę, przynajmniej nasze realia, tutaj być może. Ale naprawdę ciekawa miejscowość. Miło było się przejść, jakoś wykorzystać ten czas. Ale trzeba wracać do domu. Jakiś obiad zrobić. Pierś z kurczaka z warzywami będzie bardzo dobra. Ojej. I jutro zabieramy się za transportową, ciężką i uczciwą pracę. No i witam, poniedziałek mamy, 17 marca. Ciekawy dojazd pod firmę, nie? Byłem tutaj, na tym zameczku też sobie byłem, zwiedzałem trochę. Ktoś już tutaj nawet jest. No ale dobra, najważniejsze, że wiem, gdzie dojechać. I teraz tylko kwestia, czy będą łaskawi mnie rozładować o godzinie 7. Zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie. No nic, podjeżdżamy, zobaczymy.
O, i tak jak się spodziewałem, rozładunek potrwał, no chyba nawet niecałe 20 minut. Wyjeżdżam sobie spokojnie, można było to załatwić w piątek. No niestety. Ale nic. Jest dobrze, słuchajcie, mam już ładunek pod granicę do Berlina, więc już będzie dobrze. A coś mi tu jakieś usterki, kabel chyba się musiał wypiąć. Oho. Coś Dafik kura z rana szaleje. Zaraz muszę kabel sprawdzić. W każdym bądź razie ładunek z powrotem już jest. I tak, to jest znowu kabotaż. Bo pod ostatnim filmem rozgorzała dyskusja, że robię dużo kabotaży. No nie, ktoś źle to zinterpretował, źle to obejrzał. To, co teraz rozładowałem, to był pierwszy kabotaż od początku mojego wyjazdu. Ten, który dzisiaj będę robił, będzie drugi i ostatni. To po pierwsze. Po drugie, jeżeli bym nawet robił nielegalną ilość takich kabotaży, to uwierzcie mi, że trzeba być kompletnym kretynem, żeby to publicznie pokazywać. Na pewno bym się tym mocno nie chwalił. No ale wiem, oglądacie różne kanały i niektórzy się tym jednak chwalą. No ale coś ja na to poradzę. Ja nawet jakbym zrobił taką troszkę większą liczbę, to na pewno nie byłoby to uwiecznione w moim materiale. Dobra, ja wracam na parking, zobaczę ten kabel. Będę musiał jeszcze stację znaleźć, coś dotankować. No, po weekendzie rezerwa mi się zapaliła. No i dobra, i kurczę, posprzątać naczepę, pozwijać pasy. Można jechać się ładować i myślę, że dzisiaj wieczorem już będę w kraju. Super, pięknie, bo z Berlina to raczej już będę na pusto do kraju jechał, ale to zobaczymy. Może coś się urodzi, kto to wie. Przycupnąłem nieco na parkingu, poruszałem kablami, no na razie nic się złego prócz rezerwy nie dzieje, no ale mam 26 km do
Po 800 metrach przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem B176.
stacji, na spokojnie wystarczy. Zobaczymy, jak ten załadunek pójdzie. Powinien pójść szybko i to jest lekko. W końcu. Cały czas pełne ładunki, najlżejszy to chyba był ten. Nie, a te 9 palet było najlżejsze.
Drugi zjazd.
Ale ogólnie to po 24-25 ton. No, a zaraz zobaczymy, czekajcie, kurczę. Aż mnie ciekawi, ile spalanie z tego wyszło.
A nie najgorsze. Z tej trasy, co po Niemczech jeżdżę, 26,8.
Przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem 170.
Przy tych ładunkach, moim zdaniem rewelacja. O, żona dzwoni. Dobry wieczór. Szybkie podsumowanie poniedziałku będzie. Jestem w Polsce, tak jak planowałem. Rozładowałem się nawet przed czasem delikatnie. No i wpadłem na genialny pomysł. No znaczy nie tyle genialny pomysł, co musiałem już zatankować na Świecku tutaj. Korek jest nieziemski. Na razie stoję, patrzę, ale mam już powrót. To najważniejsze, jadę do siebie. Jutro z rana, mam nadzieję, załaduję i no we wtorek rozładuję, ale wątpię, żebym dojechał do... No na pewno nie dojadę, bo za dużo kilometrów jest przez całą Polskę przejechać. Jednak w środę z rana powinienem być już w domu, co mnie ogromnie cieszy. Na poniedziałek też już praca jest zaplanowana wstępnie, więc w domu znowu sobie nie posiedzę za długo, no ale przynajmniej tych parę dni. Jest robota, trzeba ją robić. Bo może zabraknąć i wtedy można będzie w domu siedzieć. Na razie nie jest źle. Parę mam ładunków takich, że albo w tą, albo w drugą pojadę. Znowu mi się nie udało na Anglię pojechać, bo mogłem w czwartek ładować i znowuż bym nie zdążył, no. W środę z rana bym początek czasu miał, zanim ładunek bym znalazł. No nie, za duże ryzyko, nie, że nie znajdę ładunku, a na pusto jechać przez pół Polski trochę nie bardzo. Kurczę, no już coraz bliżej tych świateł jestem. Ja na Zieloną Górę jadę, kurczę, no ten korek to mi tu całkowicie miesza i psuje sprawę, bo mam, kurczę, ledwo 2 godziny czasu pracy na dzisiaj. Więc nie za wiele, a jakoś dojechać trzeba. Tam pod firmą będzie gdzie stać, będzie parking i mam nadzieję szybko jutro załaduję i ogień już w kierunku domu. Dobrze się ładunek powrotny znalazł dzięki mojemu koledze, bo bym był w ciemnym zadzie. A tak przynajmniej spokojnie jakoś wrócę. Dobra, stoję w korku, co poradzisz? Nic nie poradzisz. Nie przeskoczysz, nie ominiesz. Nie ma takiej opcji. Ale ja tylko do świateł, później bokiem, bokiem, lewą stroną jakoś delikatnie objadę, jak mówię, Świecko. No zresztą jak co poniedziałek, wtorek, to te Świecko stoi na Dębowo.
Ej, niedobrze, niedobrze. Ale, kurczę, najważniejsze, że ładunek jest do domu. I tym się trzeba cieszyć. A korek? Jest to jest. Przejedzie się go jakoś. Pomaleńku, pomaleńku przejadę. Wspaniale rozpoczęty dzień. Wtorek jest. I wiecie co? 7:50 ja wyjechałem załadowany, pospinany, z pasami w ręku. Z papierami w ręku, nie z pasami. Pasy pozapinane. I to się bardzo mocno chwali, bo awizacja była na godzinę 12. Pięknie, super, kurczę, wczoraj udało się dojechać. No, powiedzmy, że troszkę wydruku trzeba było zrobić. Kawałek wydruku musiało wyjść. No, ale chciałem dojechać, żeby spokojnie się wykąpać i być już jednak na miejscu. Parę minut w te czy we w te. Kto by to liczył? Znaczy ja wiem, kto by to liczył <laughs> i wiem, że to może kosztować, ale czasami trzeba. Co tak, kurczę, na czysto cały czas jeździć? To wtedy będą szukać czegoś innego, nie? Dobra, słuchajcie, ja mam przed sobą 750 km jeszcze. Jest duża szansa, żeby dojechać, bo to nie jest pierwszy raz, kiedy to ładowałem i nie pierwsza taka moja trasa. Jest szansa na dychę dojechać, jak będzie się szło pełnym ciągiem i Warszawa nie będzie zbyt okrutna. Dzisiaj jeszcze na miejscu będę i dzisiaj rozładuję. No ale niestety dzisiaj do domu nie dojadę, ale jutro też jest dzień. No i to jest firma, to jest wykonanie. Za 20 20. A ja już zbliżam się ku szczęśliwemu końcowi co do rozładunku. Pięknie, podoba mi się to ogromnie. Będę mógł nad ranem do domu wystartować, bo niestety czasu mi zabraknie. 9:40 tutaj zanim dojechałem, a do domu 120 km. Także nawet pakiet mobilności mi niekoniecznie pomoże. To nic, jutro z rana tak czy siak będę w domu. O, super, po wszystkim. No bardzo się cieszę, że to właśnie dzisiaj się udało rozładować, bo będę mógł sobie tak gdzieś przed piątą chyba wystartować już do domu. No i to jest właśnie kurcik. Jak pamiętacie, załadowałem się w Żarach na drugim końcu Polski, a przyjechałem do Sokółki, gdzie już do granicy białoruskiej naprawdę jest rzut beretem. Także dzisiaj załadunek, dzisiaj rozładunek. Coś pięknego. Jakby tak cały czas szło i takie kilometry trzaskać, transport by się opłacał. Ale dobra, można odpoczywać. Dzisiaj robota zrobiona. Cosik się nawet zarobiło. I wracam do domu, policzę jak ten kurde w ogóle kurs wyszedł, bo Tydzień wyszedł nie najgorzej, nie wiem jak ten drugi tydzień. Myślę, że też nie będzie najgorzej. I zobaczymy, jaki plan kolejny jest. Jutro troszkę podzwonię. Popytam, co na następny tydzień może być z wyjazdami, bo jeden już jest, ale może coś ciekawszego się trafi niż przez ostatni okres. Pożyjemy, zobaczymy. Na razie, dobranoc. No, nareszcie w domu. Zaparkowane. Na razie tacho się szczytuje. O, właśnie się szczytało. Trzeba takich rzeczy dbać, bo ten nowy tachograf jakoś mi o tym nie przypomina. Podobno to była kwestia ustawienia go przy montażu, ale oczywiście jakoś nie poszło. A zaraz zobaczymy, jakież my tu spalanie mamy z tej trasy. 7328 km, nie najgorzej. 27,2. No pięknie, słuchajcie, kurczę. Przy tych ładunkach 24, 25 ton cały czas, moim zdaniem rewelacja. Oby tak dalej, a ja już myślałem, że coś z dafem się dzieje, że tyle zaczął palić, a to po prostu była gówniana pogoda. Teraz jednak wiosna idzie, dafik odżywa, spalanie 27,2, pięknie. Oby tak dalej i oby nic się dalej nie zepsuło. Autko zaparkowane, dzionek przepiękny, więc jak go można wykorzystać? No w jedyny słuszny sposób, bo jak żeby inaczej. Tym już pojeździłem, teraz czas na tego. Czekam na córkę, ona się ubiera, lecimy gdzieś pojeździć sobie. Troszkę wiatr wieje, może najcieplej nie jest, ale przynajmniej nie pada. O, kumpla już odwiedziłem, papiery zostawiłem. Teraz odwiedziny w salonie Yamahy. Trzeba było łańcuch naciągnąć, dopiero później zobaczyłem, że troszkę za luźny łańcuch mam, a u nich tutaj za darmo można to zrobić, więc czemu by nie skorzystać. Teraz do Opoltransu i za chwilę spotkam się z Wojtkiem. Może pamiętacie, swego czasu razem żeśmy pojeździli trochę. Dzisiaj też taka pogoda, że można sobie troszkę We dwóch polatać. Swoją drogą, ciekawe kłady, nie? Dobra, trzeba korzystać z pogody. Jadę. No, Opol Trans zwany potocznie Biedronką, odwiedzony. Gumki do nadkola. Trzeba zamocować. No i czekam na Wojciecha. On zjadł obiad, zaraz tutaj przyjedzie. I lecimy gdzieś jeszcze coś tam pozwiedzać. Jest i Wojciech. Co on wyciąga? Też kamerę pewnie jakąś. No, piękna maszyna, nie? Dobra, nie tracimy dnia, lecimy. A, Wojciech nieprzygotowany przyjechał na spotkanie. Trzeba dokarmić trochę bestię. A, łyka. I dotarliśmy do celu naszej podróży. Kamień motocyklistów. Ciekawa rzecz. Dzień dobry, w piątek, 21 czerwca. Ale fajny dzień wczoraj był. Dzisiaj też wybieramy się na przejażdżkę wzdłuż granicy z Białorusią. Dajcie znać w komentarzach, czy męczyć was tymi moimi przejażdżkami motocyklowymi, czy raczej sobie to odpuścić. Ja na razie założę nadkole, które jak pamiętacie okrutnie zerwałem, bodajże w Belgii. Jadę, umyję sprzęt, bo zamówiłem ciekawe środki. Jakieś płynne szkła i płyn do polerowania. Nie pastę, tylko płyn właśnie. Podobno w testach bardzo dobrze wypada. Pomocnik też jest, także będzie wesoło, będzie się działo. Później znowu jadę na przejażdżkę motocyklową i tak jak mówię, wzdłuż białoruskiej granicy. Co dalej? A, wczoraj również zgłoszenie do Truck Show Podlasie już poczyniłem, także moje auto i auto Łukasza z Prime Heavy Haulage jest już zgłoszone.
W sierpniu mam nadzieję, że się widzimy na zlocie. Pogadamy sobie, wypijemy jakąś herbatę i będzie na pewno bardzo fajnie. A ja zabieram się za robotę, bo znowu dnia będzie mało. Wczoraj dopiero o 18 wróciłem. Dzisiaj wcale nie spodziewam się, że powrót nastąpi wcześniej, bo ciekawy dzionek się szykuje. Znowu słoneczko, ma być jeszcze cieplej niż wczoraj, więc działamy, działamy, bo kurczę, parę dni w domu, trzeba to wykorzystać w jak najlepszy sposób. O, i po zabiegu. Autko wygląda no znacznie, znacznie lepiej. A zobaczymy, jak te środki jeszcze zadziałają. Myślę, że będzie dobrze. Jak tu byś się zastanawiał, samym ciągnikiem można wjechać. Janek Wiluk niedaleko sklepu z częściami. Od razu kupiłem sobie środek do felg. Ta krwawa felga działa, ładnie wymyło. Super, dobra. Wracam do domu. Myję jeszcze motocykl i w drogę. Dzień dobry, dzień dobry. Starczy tego wygłupiania się. Wczoraj calutki Boży dzień przejeździliśmy w nocy, dopiero wróciłem, ale poznałem bardzo fajne trasy motocyklowe dzięki Wojtkowi. On troszkę dłużej ode mnie jeździ, troszkę więcej ma doświadczenia, więc tych miejsc zna dużo, dużo więcej. Zaraz trzeba zająć się troszkę autkiem. Chciałem, kurczę, karcher wyciągnąć, bo przyszedł mi pistolet, wszystko poprzychodziło, ale wieje takie wietrzysko, kurczę, i tak nieprzyjemnie na podwórku, że odpuszczę sobie. Auto jest umyte. Jeszcze później felgi sobie zrobię tym, kurczę, tym woskiem. Przód wyszedł naprawdę fajnie, tutaj pięknie przyciemniło. Także daje radę. No i pierwsza próba była oczywiście na motocyklu. Bardzo fajnie lakier odżył. Choć stary nie jest, ale mimo wszystko bardzo fajny środek. Później wam pokażę jaki. Nastąpiła również zmiana planów oczywiście. Nie ładuję w poniedziałek, a ładuję we wtorek i w troszkę inne miejsce. Czemu to przełożyłem? Po prostu ta druga miejscówka jest znacznie lepsza. O, chłopaki jeżdżą. Fajnie. Ja jeszcze później się przejadę, dlatego nie chowam. I będę jechał gdzieś w okolice Magdeburga. Między Magdeburgiem a Berlinem rozładunek super, lepszy to kod niż tam koło Rostoku. Stamtąd jakoś będzie łatwiej się wydostać. Cały mój odpoczynek, że tak to szumnie nazwę, był bardzo owocny. Spotkałem się z fajnymi ludźmi. Mamy pewne zacne plany, jeżeli chodzi o transport, szczególnie powroty, więc nie jest źle, a wręcz bym powiedział, że jest bardzo dobrze. No i spoko, może transport w końcu zacznie się opłacać. Ja dzisiaj też w dekarza się bawiłem.
No, po dachach też potrafię skakać. Taki człowiek orkiestra. No nic. Słuchajcie, jutro ma padać deszcz. Jest niedziela, będę miał czas poskładać ten <laughs> swoje wypociny, szumnie nazywany też filmem na YouTubie. Także nie zapominajcie subskrybować, docencie to. Łapki w górę oczywiście i komentarze. Ja zabieram się za robotę, bo jeszcze czeka, czeka. Coś dzisiaj polatamy. No dobra, do roboty. Niedzielę mamy. Słuchajcie, pomaleńku kończymy to nagranie. Ja chwilkę jeszcze dla siebie. Muszę poskładać ten film, bo oczywiście nie było czasu. <clears throat> Jestem w trakcie projektowania pewnej ozdóbki jeszcze do DAF-a. Filamenty już leżą, zaraz załaduję, wydrukuję i mam nadzieję, dzisiaj uda się to też zamontować. Oglądajcie następne nagranie, zobaczycie, co to będzie. Miałem pokazać, jaki to wosk używam w następnym nagraniu. Po prostu o tym zapomniałem. Na koniec również ogłoszenie parafialne. Słuchajcie, szukamy kierowcy na kraj. Z okolic Trójmiasta najlepiej. Poszukuje to mój kolega Grzesiek. Myślę, że płaci nie najgorzej, także jak ktoś jest zainteresowany taką pracą, piszcie w komentarzach, bo po prostu gdzieś zgubiłem numer do kadrowego i jak ktoś będzie zainteresowany, to w komentarzu odpiszę, podam numer, będziecie sobie spokojnie mogli się skontaktować. Także jeszcze raz zapraszam. No i co? Tak jak mówiłem, pomaleńku, koniec tego dobrego. Ja dzisiaj sobie jeszcze trochę pokrzątam się, coś tam porobię i we wtorek ładuję na Dziki Zachód. Wy nie zapominajcie subskrybować, nie zapominajcie łapka w górę, no i oczywiście komentujcie. Do następnego. Trzymajcie się, cześć!